Szanowni gospodarze dzisiejszego spotkania, tej uroczystości, szanowni goście tutaj zgromadzeni, drodzy żołnierze, dzień jest wyjątkowy, wyjątkowy i w historii dotychczasowych przysiąg, które odbywały się w pierwszej Podlaskiej Brygadzie Obrony Terytorialnej, ale i na pewno dla Was, jako osób, które w tak uroczysty sposób dokumentujecie poprzez przysięgę swoją przynależność do polskich sił zbrojnych. Mówię o wyjątkowej przysiędze, bo pierwszy raz, jak sięgam pamięcią, spotykamy się w pomieszczeniu, a nie na otwartej przestrzeni. Zdarzało nam się przez te 30 czy 29 przysiąg odbywać się w różnych warunkach klimatycznych. Padał deszcz, było parno, duszno, słońce świeciło, było zimno, no ale chyba nie mieliśmy tak niskich temperatur przez te ostatnie 4 lata. Ale i nie mieliśmy pandemii, która w sposób bardzo istotny nasze życie określa, nasze życie społeczno-gospodarcze i nasze życie indywidualne, a wy jako obrona terytorialna zostaliście skierowani na ten pierwszy odcinek walki z pandemią, za co wam dziękuję, bo pewnie tak radzić byśmy sobie nie mogli z tymi wyzwaniami, żeby nie wsparcie, żeby nie ofiarny wysiłek żołnierzy obrony terytorialnej. Czas mamy szczególny, wy przeżywacie czas szczególny, bo stajecie się już w pełni członkami polskich sił zbrojnych. Dziękuję wam za to, że zdecydowaliście się, jak podkreślam, w tym trudnym okresie wstąpić do obrony terytorialnej i nieść tą pomoc. I życzę wam, abyście mogli jak najskuteczniej z jednej strony wykonywać te swoje obowiązki żołnierskie, ale i również te, które są tym nowym wyzwaniem wspierania działań i opieki zdrowotnej, administracji i różnego rodzaju innych działań skupionych na walce z pandemią. Życzę wam zdrowia, potwierdzenia w tym praktycznym działaniu tej waszej decyzji. Życzę wam, abyście z pełnym przekonaniem wykonywali swoje obowiązki i żebyście mieli wsparcie i swoich starszych kolegów, i dowódców, żeby w obronie terytorialnej ta dobra atmosfera, która towarzyszyła waszym patronom z Armii Krajowej, z innych organizacji polskiego podziemia, żeby odnosząc do tej tradycji, tworzyć nową tradycję, ale opartą na polskich tradycjach niepodległościowych. Tworzycie stosunkowo, jak na formację wojskową, krótką tradycję, bo czteroletnią, choć dzisiaj pan pułkownik odwoływał się jeszcze do dłuższej tradycji wojsk ogólnie obrony terytorialnej. Życzę wam wszelkiego powodzenia, pomyślności, wsparcia rodzin, tak abyśmy mogli w jak najbliższym czasie i w słońcu, i w pogodzie ducha święcić kolejne uroczystości związane czy z rocznicami, świętami obrony terytorialnej, czy też z kolejnymi już przysięgami związanymi z tym, że kolejne osoby, kolejni żołnierze, żołnierki będą wstępowały do obrony terytorialnej. Macie w tej chwili bardzo, myślę, wysoką opinię i również myślę, że potwierdzeniem tego, że jest takie przeświadczenie, że obrona terytorialna jest bardzo ważną i cenioną formacją wojskową, również stanowiło podstawę podejmowania, jedną z podstaw podejmowania tych decyzji, których zwieńczeniem jest dzisiejsza przysięga wasza. Wszystkiego dobrego, dziękuję.